W czerwcu przepadł bez wieści Patryk Miłka. Niedosłyszący pięciolatek wychowywany przez babcię na Sobięcinie, która ponoć tylko na chwilę spuściła go z oczu w supermarkecie Real. Mimo iż dziecko zniknęło w biały dzień w ruchliwym sklepie, nie ma świadków, a kamery nie zarejestrowały niczego podejrzanego. Co więcej, na nagraniu widać podobno, jak babcia tego dnia wchodzi i wychodzi sama. Niestety nagranie potem uległo przypadkowemu zniszczeniu. Policja przeprasza za zaniedbania, obiecuje wyciągnąć, zbadać i ukarać. Ale tymczasem w niczym nie pomaga to Patrykowi Miłce z Sobięcina, piegusowi o bystrym spojrzeniu i spiczastych elfich uszach.